Co my tutaj mamy? Dostałem klocka. To tyle. Udogodnień, tak? Nic nie jest klikalne. No co ty udajesz chyba, co? Nie no, on, on udaje chyba już. Jak to stało? Gdzie to wcześniej stało? Kurde ty. Czekaj no. A tutaj mogę postawić, no. Klocki się jeszcze wracają. Okej. Dostaję za darmo klocusie. To mi się podoba. Najpierw się wspnijmy tutaj. A chyba jeszcze nie potrzebuję. Nie, dobra. <laughs> Jednak potrzebuję i to sporo. Dawaj kloce. Pyk. Teraz się chyba już uda. Tak. O. I wszystko poszło. Co za psujak. Okej, tu mam klocek z światełkiem. Zajebiste, tylko i tak gówno widzę. Gdzie jest klocek? A tu jest u góry. Kurde, spadł mi. Okej. Trzeba dobrze coś tutaj, o. Tak, puszczaj to. Nie tego. Już miałem dobrze, o. <laughs> Tutaj postaw go. Ta... Co nie wejdziesz? Jaka maruda. Tutaj. Ty, to jest daleko dla ciebie? Bo nie wydaje mi się. O co ci chodzi, ty? Nie, no ten... Ten... Mały mnie denerwuje powoli. Kurde, to, to jest na wyciągnięcie... Na wyciągnięcie czegokolwiek, no. O nie. Problemy robi.
Aha, tego nie mogę dotknąć. Czy ja idę w dobrym kierunku w ogóle? Eee, zastanówmy się. Oczywiście, że idę w złym kierunku. Jakby inaczej. Czy ja w ogóle idę? Czy muszę iść... Czy dobrze idę? Czekaj, już mi się... Nie, no dobrze idę. A tu jeszcze klocka. O. Teraz skoczył. Maruda jeden. Tutaj też. Nagle taki się zrobił. Hop, siup. Skoczek mały. Na tego skoczymy? Pewnie, że tak. Tylko nie widzę, gdzie kota klocka. Chodź tu, bo gówno widzę. Gdzie mam dojść? O, świeć mi tu. Bardzo ładnie. No dalej nie dojdę już. A, bo to pewnie nie mam tu iść, tylko do tego tu. Tak. Coś mi się wydaje. Faktycznie, no. Tutaj trzeba było iść. Co to ma być? O, man. Jakieś gówno klocki tworzy. A muszę się do, na to dostać. Aha, spoko. Tylko jakim cudem mam tam dojść? Tu mogę tak. Czy ja mam inaczej, inaczej jakoś dojść? Najpierw próbujemy tak. Zobaczymy, czy się tak da. Da się, dobra, uff. No nie tu. On typa skoczył. A tak to nigdy nie chciał. Takie dystanse. Teraz proszę. Jaki skoczny się zrobił.
Oho. Tu już muszę przez to przejść. Uff. A jestem zwinny. A, jednak nie, czekaj. Tak. Co? Co nie? Co nie? Trzeba się tu odciążyć, tak? Dobra. Skoczy. Daj bliżej. Ja dziękuję. Oświetlmy swoją drogę śmierci. Uff, o człowieku, <laughs> ale to było już na styk. Tylko, co tu mam zrobić? Znaczy, no wiadomo, dostać się tam, ale... Czekaj. On sczytujesz tego, tak? Czyli... Haha, klocki mi tworzysz, możesz. To sobie zbudujemy tutaj takie przejście powolutku. Trochę zejdzie, ale no co poradzimy. O to w tym właśnie chodzi. Schodeczki mam. Czekaj, się pogubiłem. Czemu nie mogę na to wejść? Co jest? Coś nie tak połączyłem. <laughs> Jeszcze na to nie wskoczy. A na to tym bardziej nie wskoczy. Tak, ale tutaj coś nie tak jest. Tutaj coś... Pogrzebałem, pogrzebałem i... O! A, bo to jest wyżej, dobra. No i teraz trzeba iść, no co poradzę. Bam! Mamy to.
Tutaj go blokuje coś. Ale jak ja to rozwalę, to czy coś to mi da? Yy, aha, tutaj tak samo, czyli mogę tego klocka dać tu na tego. Ja będzie je produkował. To flagę zdejmiemy. I buduj mi klocki. No tutaj też to potrwa raczej. Dokładnie tak, będzie trochę to się dłużyło. Musimy go dać do, do wysokość i tu postawić klocka i tu wejdzie tak o. Już mam plan. Teoretycznie już tyle starczy. Więc jak to wyprodukuję, to muszę to postawić z powrotem. No, <laughs> nie trafiłem to, nie trafiłem. Jeszcze jeden cykl trzeba przejść. O. I teraz twoja kolej. Pyk. Wskakujemy. Klocusia. U, trochę nisko, czekaj. Bam, mamy to. O, mój czepek wrócił. Znaczy, moje nakrycie głowy wróciło. To, to chłop ino, ino buduje. Chociaż tu, tu chorągiewka coś tu robi. Ona się do czegoś przyda tam. Albo i tu. Czekaj. O.